Witaj, Alina tutaj. E, bardzo przeżyłam e, mój obraz jeden, który Ci tutaj pokazuję, który namalowałam chyba w dwa tysiące osiemnastym, czyli gdzieś sześć lat temu. I on leżał y, między obrazami y, nieoprawionymi i jest dalej nieoprawiony. Powiesiłam go teraz na ścianie, żeby zrobić taką właśnie refleksję z Tobą na temat wewnętrznego zwierzęcia mocy. E, ja studiuję y, duchową wiedzę i tutaj właśnie Zbigniew Jan Popko, mistrz, y, mówił o właśnie naszym zwierzęciu mocy. Ten lew, który do mnie przyszedł w obrazie, w malarstwie intuicyjnym dawno temu, on się pojawiał czasami, ja go nigdy nie miałam odwagi malować. A tutaj był tak e, właściwie wyraźny, że ja tylko zrobiłam linię przy jego przepięknym pyszczku i z tymi włosami, z taką, z taką właśnie tą grzywą. E, tak dużo miłości było. I właściwie on był taki biegnie e, i wszystko było tam. Właściwie wszystko, ja tylko wyciągnęłam linią troszeczkę. On tam był tak wyraźny, że go nie można było <laughs> nie narysować i nie wyciągnąć z tym ogonem, który po prostu ma tutaj zadowolony w radości. No i kobieta śpiąca. Ona tam siedzi, wyraźnie siedzi i e, ona jest śpiąca, jeszcze nie obudzona była. Dzisiaj się obudziłam do tego, że e, ten obraz e, taki jest piękny, że ja muszę otworzyć oczy. Ja jej nie zmienię. Niech ona sobie tam leży śpiąca, wiele lat właściwie się e, spała, le, e, lecąc na tym zwierzęciu mocy. Ja miałam ostatnio bardzo mocną sytuację w tej chwili i y, y, ten obraz mi się napatoczył y, i po prostu stwierdziłam, aha, tu mam pomoc właśnie w tym zwierzęciu mocy. Lew mi się często pokazuje w takich stanach, jak jest ten stan hipnagogii, czyli hipnagoga jest między, jak się, między budzeniem się a ym, wracaniem w ten, w rzeczywisty świat, jak się rano budzi. I potem jak się zasypia, to też jestem właśnie. Często mam ten, te stany hipnagoga, gdzie się dużo języków <laughs> do mnie mówi i często obrazy. No i właśnie on tam przychodził, ten lew, siedząc, albo właściwie tak s-, s-, pokazywał się i znikał. I ja wiedziałam, aha, jest pomoc, jest pomoc mojego cudownego, mądrego lwa.
I właściwie y, zastanów się, jakie ty masz zwierzęta mocy, bo nie, jest, nie zawsze jesteśmy tego świadomi. Y, U mnie y, po prostu te, te zwierzęta wychodzą w obrazach. Lwa nigdy nie miałam odwagi wyciągnąć, y, bo jest technicznie nie, niezbyt łatwy, ale bardzo często pies mi się pojawił przed chyba dziewięcioma laty. Nigdy wcześniej nie malowałam. Ja nie, nie umiem rysować psów, ale pojawił się też i on mi daje, to jest też zwierzę mocy moje, koń. E, Nie wiem, który byś jeszcze wybrała. Pies i ptak. U mnie jest ten kruk przecież. E, Także jeżeli są tylko dwa, no to <laughs> one się wymieniają, może, nie wiem. Nie zastanawiam się nad tym. Te zwierzęta mocy są po to, żeby mnie wesprzeć. Ja wiem, że wiele lat właściwie też malowałam kota, a kot jest po prostu indywidualnością. No i ja jestem jego własnością, a nie on moim. Czyli tam była właśnie ta indywidualność, ta ekstremalna indywidualność, która zawsze we mnie była, która zawsze szła swoimi ścieżkami, tak jak to kot robi. W każdym razie wracając do tego zwierzęcia mocy, zastanów, zastanów się, jak, jak to można, po prostu jak, jak w malarstwie ci wychodzi. Bo ja zawsze mówię o malarstwie. Na pewno masz, kiedy rysujesz etap od niechcenia, to ci wychodzą pewne zwierzęta. Nie zawsze musimy je rysować czy umieć malować, ale one tam są. I one są w naszych myślach, to, co kochamy. W każdym razie zależałoby mi na tym, żebyś zrozumiał czy zrozumiała, że dla mnie dzielenie się takim czymś to w tej chwili jest jakby no, dzielenie się swoją własną, własną prywatnością, która w jakiś sposób w tym obrazie została wymalowana i dlatego go ja schowałam <laughs> na siedem spustów. On nigdy nie wisiał na ścianie, poza tym, kiedy malowałam, a malowałam go um, z tą podmalówką um, tu w Göteborgu, a do, ten, wyciągnęłam go na Öland, czyli na mojej wyspie, um, którą zawsze tam, na której zawsze maluję w czasie wakacji, gdzie jest tam wspaniała energetyka, czyli tam miałam dojście właśnie do tej swojej pewności rysunku, dlatego że on jest tak narysowany, że w zasadzie widzę, że, że nie wątpiłam. Także kiedy się właściwie w malarstwie intuicyjnym wpuści się w tej właśnie, otworzy się kanał twórczości, to wtedy po prostu ma się, ma się to, jakby to powiedzieć, No, otwarty kanał na taką pewność rysunku. Ta pewność rysunku zawsze świadczy o tym, że jestem w mocy, jestem w swojej mocy. W zasadzie ja to nazywam, że mnie nie ma, tylko jest sama twórczość, sama ręka, która prowadzi i wyciąga motyw. No i tutaj wyciągnął, <laughs> wyciągnęła mi moja ręka pięknego, młodego króla. Mam nadzieję, że to Cię zainspirowało. Jeżeli słuchasz tego i nie malujesz, to ym, spróbuj malować intuicyjnie ym, i zobaczysz, jak się daje. To w każdym razie y, zwierzę mocy. Ja jak daję ten, ym, ten temat na y, moich kursach, to wychodzą <laughs> wspaniałe rzeczy, ale to kiedy indziej opowiem. Trzymaj się, na razie, pa!